Siemaneczko, z tej strony Hubert, witajcie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator dwa tysiące trzynaście. Eee, dzisiaj, znaczy zaczynamy ten odcinek z... Tak samo jak kończymy poprzedni, z tego samego miejsca. Eee, dzisiaj lecimy kombinować jedno pole. Jak na razie to pole numer szesnaście. Eee, no i teraz tam się nam urośnie piętnastka. Jeszcze dwadzieścia siedem jest w drodze i dwadzieścia sześć. No i lecimy jeszcze zobaczyć, co u naszych zwierzątek po drodze. I sobie zmniejszymy prędkość. Jak widzieliście w poprzednim odcinku. Eee, zapomnieliśmy zasiać pole numer szesnaście, tak jak dobrze pamiętam. piętnaście, przepraszam. Ale, ale żeśmy się skapnęli w ostatniej chwili. Wszystkie pola mamy zasiane. Eee, tutaj jest kawałeczek nie. Nie, yy, o, też jest gotowy kawałek. Yy, tutaj trzeba zmniejszyć czas, bo nam może uschnąć. Yy, tu jest pracownika. Yy, dlaczego? Bo ja coś chciałem zrobić, nie pamiętam co. Yy, w każdym bądź razie wezmę już przyczepę. Naszego ciągnika podczepię. Podczepimy przyczepę, pojedziemy na pole. Yy, jak mówiłem, zbieramy na nasze pole numer czternaście. Eee, brakuje około sześćdziesiąt tysięcy, no ponad sześćdziesiąt tysięcy, sześćdziesiąt jeden. Eee, I robimy wszystko, żeby było, eee, żebyśmy mieli te pieniążki. Eee, co ja chciałem zobaczyć jeszcze? A, eee, nie wiem, czy to się sypałem, czy nie. Myślę na przyspieszonym czasie. Hmm. Co poprzedni odcinek ukosiliśmy, a sprawdźmy jeszcze, jakie mają statystyki. Krowy, owce jedenaście tysięcy, dwanaście, dwanaście tysięcy ee, litrów i pełno. No dobrze, jak mają pełno, no to super. Eee, my się przesiadamy w kombajn. Zmniejszamy. Dobrze, i lecimy kombajnować. Podnosimy header. Eee, z dwóch przejazdów czterdzieści procent zbiornika. No zbiornik jest, no ale ale niedługo będziemy mieli nowe pole, więc już będziemy mieli większe zarobki.
Większe zarobki będą, to i będziemy się rozwijać w sprzęcie. Tak myślałem, może wiecie co żeby zrobić? E, zaraz po zakupie pola mm, dokupić sobie owieczek. dwieście sztuk, żebyśmy mogli z tych owieczek troszkę więcej zarabiać niż, niż dotychczas. E, to byłoby dobre rozwiązanie. No ale zobaczymy, ile, ile będziemy mieli funduszy. No i nam wszystko pozwoli. Co to się stało? Podnieśmy, odpuśćmy. Sprawdźmy to, ok. Teraz tutaj wyjeżdżamy. Liczyłem na jakieś zapotrzebowanko. No liczyłem, liczyłem, no i się przeliczyłem, bo, bo nie ma. Nie ma żadnego zapotrzebowania. A mnie tam jakieś ceny bez zapotrzebowania nie interesują za bardzo. Ponieważ te, te wiecie, zapotrzebowanie to jest e, dwa razy tyle, półtora razy tyle. No to wiadomo, można, można zarobić. Mam nadzieję, że niedługo zaraz będzie kolejne zapotrzebowanie. Akurat będziemy sobie zasiejemy jęczmień. E, to z tego jęczmienia sobie troszkę zarobimy. Znaczy zarobimy, zbierzemy to i zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie, że będzie to zapotrzebowanie, bo chciałbym zarobić e, troszkę na to pole, żeby, żeby nie stać w miejscu z tą gospodarką. A sami widzicie, jak tutaj jest, jak to wszystko wygląda. E, zapomniałem, że już mam tyle maszyn, że niepotrzebnie, znaczy no, że słabo jest z sypaniem. No ale ale muszę się przyzwyczaić jeszcze do tego wszystkiego. Dobra, sypiemy. dwadzieścia sześć procent standardowo będzie w przyczepie. Mhm. Tutaj na pole czternaście. Ciekawe, możemy kredytu maksymalnie, a możemy tutaj już. Teraz gdzieś to był jakiś skrót, jak już nawet pamiętam, że dało się e, wejść w pan. Ale nie pamiętam już, jaki to był. Nie pamiętam, jaki to był skrót.
Na razie nie będę brał kredytu. Chyba że się coś odmieni. Na razie zbierzmy to, co mamy pole. Zbierzmy wszystkie nasze ceny na rzepak ze wszystkich pól. Przyspieszymy troszkę czas. Znaczy, znaczy zasiejemy, przyspieszymy. No jak nie będzie zapotrzebowania, to może byśmy wzięli kredyt. No nie mam pojęcia. Przed chwilą mówiłem, że nie chcę brać kredytu, teraz już, już się zastanawiam. No jestem w dylemacie. Mam dylemat, co tu zrobić. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praniu. Z tym. Z tym wszystkim. Szybki zbiór. Lecimy z tym rzepakiem. To w ogóle to jaka jest cena rzepaku teraz? Sprawdźmy. Eee, tysiąc sto, tysiąc osiemdziesiąt cztery, tysiąc sto osiem. No spoko cena jest w gospodzie. Mm, ale czy to ma sens? No reszta to widzę, że, że słabo z tymi cenami. Mm, bardzo słabo. Teraz jeszcze sprawdzimy sobie, e, sprawdzimy sobie jeszcze e, kurki. Wcześniej mieliśmy sto jajek, teraz mamy ile? Teraz wszystko nie robimy, jak nie robimy jajek. E, mamy dziewiątka jajka trzydzieści osiem tutaj, a my sto, aha. A tam jest sto jajeczek. Tam jest trzydzieści osiem. Właśnie te kurki są bezobsługowe w tej grze. W dwadzieścia dwa już to widzieliście w poprzednim odcinku chyba, eee, że trzeba pszenicę dawać kurom. Znaczy dwadzieścia dwa Farming to jest już taki bardzo, bardzo realistyczny. cztery roku, no jest na wysokim poziomie gra, moim zdaniem. Eee, dźwięki maszyn, silników. Eee, co prawda niektórych bym jeszcze poz-, no, jest, są rzeczy do poszlifowania, ale, e, też, też w większości maszyn są poprawione dźwięki, naprawdę są na wysokim poziomie. No, ale nie możemy wszystkiego, nie możemy na razie. Muszę coś dodać w kolejnej, kolejnych odsłonach. Kurczę, znowu zapomniałem. Nie tutaj. Tutaj musimy się tepnąć. Lecimy.
Zdążymy to w locie będziemy sypać. Zdążyliśmy. No i luz. O. Syp, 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 syp. I sypię. Poproszę. pięćdziesiąt dwa, powinno być więcej, cztery. Tak, zgadzam, pięćdziesiąt cztery procent. Sobie odjedziemy mu. Zahaczył, nie patrzy, jedzie. Dobra, dziękujemy panu e, za nakręcenie. Sami będziemy kombinować. Może jakbym teraz powoli przechodził, na jakim etapie to jest w ogóle? Ten ciemny, albo ten środkowy. Więc no, żeby... A to pisze, że jest na ostatnim rośnięcia. A to nie jest ostatni. No, może przecież mamy tutaj szybki. Dajmy na pięć. Dajmy na pięć. Tu pisze, że jest ostatni etap rośnięcia, a jest... Nie, to nie jest ostatni etap. Bo ostatni etap to jest, no, tak jak rzepak tutaj kwitnie. Takie żółte końcówki ma. Ciguła. To nie jest ostatni, coś tu ten farming oszukuje. No ale to jest tylko trzynastka. Stara, dobra trzynastka. Ogólnie mam też jedenastkę na płycie. I też miałem w planach ponagrywać z jedenastki. Ale widząc to, co teraz jest, jaką, jak rozbudowana jest gra w dwadzieścia dwa, Farming Simulator dwadzieścia dwa, to myślałem, że myślałem nad, nad tym, że mm, dokończę, znaczy zrobimy tę serię z trzynastki taką, wiecie, tak jak jest teraz, trochę trzynastki, trochę dwadzieścia dwa i potem będziemy już tylko, tylko serię dwadzieścia dwa będzie, będziemy, będę nagrywał. No bo wydaje mi się, że trochę słabo tak jak jest, tak jak jest taka mieszanka. Ale jak zobaczyłem już trzynastkę, to mówię dobrze, będzie teraz trzynastka mieszana z dwadzieścia dwa, ale kończy, no, skończymy serię i przejdziemy tylko do dwadzieścia dwa. Żeby już wam się fajnie to oglądało, bez żadnych, żadnych oglądania, e, czekania na te filmy czy coś. Codziennie będą się ukazywały, tak jak do tej pory i nie będzie problemu najmniejszego.
Z tym. Z tym tak. To będzie naj-, najlepsze, najlepsza opcja, najlepsze wyjście z tego wszystkiego. Zostawiłem? Nie. Nie zostawiłem. No, z kabiny tutaj fajnie się kombinuje to wszystko. Zebrałem to, cofnijmy. Też to do końca. Pyk. Nakrętka. O, wróciło. Ok. I lecimy. Jakoś tam spod kosy to jechałem, widzę. To coraz szerzej, coraz szerzej. No ale to jest przynajmniej się kombinuje. Nie jest pod linijkę, ale nie robiłem też mijaków. Tak jak, tak jak to robi pracownik. Mamy tą rurę otworzoną, rozłożymy sobie. Ciśniemy z pełnym. Dobra. Już nie dostaję. Dostaję już. Mieliśmy pięćdziesiąt cztery procent i dwadzieścia sześć dosypujemy. Będziemy mieli osiemdziesiąt procent na przyczepie. Teraz pełnego zbiornika nie będziemy mieli niestety. I przyczepy pełnej z tego kawałka też chyba nie będziemy mieli. Teraz w tej tu jadę ten jeden przejazd. Dopiero sobie przyspieszę czas na maksa. No bo jednak szkoda mi, szkoda mi e, to, że mi przypadło, żeby mi uschło. Bo jednak to nawóz, nasiona, pracownik, wszystko kosztowało. Sami wiecie, jak to jest. Akurat komu jak komu, ale wam nie muszę tego tłumaczyć. Lecimy. Dwójeczka, tempomat. Ogarniemy na jeden header, czy nie? Patrzcie, ogarnie. A! Może damy radę. Delikatnie w tą stronę. Kurczę. Teraz ten jeszcze kawałeczek muszę wytrzymać, potem już będzie zwężenie. Dobra, to znikło. Znikło. Okej, a kurczę, jeszcze został mi ten taki parę gałązek. I teraz już powinno być ok.
Okej, dobra, wyłączamy. Możemy przyspieszyć czas. Rozłożo-, rozłożona, rozłożona. dwadzieścia pięć procent mamy. Oj, nie ten przycisk, sorry. <laughs> Wyłączyłem tempomat i włączyłem jazdę do przodu jeszcze. Eee, tutaj sprawdźmy, tu jeszcze rośnie dwadzieścia siedem. Eee, to jedziemy wysypać. Zobaczymy, jak ten się sytuacja rozwinie. Eee, jak tam urośnie. Ale podejrzewam, że najpierw całe pole numer dwadzieścia siedem urośnie. Bo było drugie siane. Potem będzie dwadzieścia sześć i, i szesnaście, tak? Dobrze pamiętam? Te dwadzieścia, dwadzieścia i piętnaście, nie szesnaście. Hmm, jak tam rośnie? Jeszcze wszystko niech sobie rośnie. Wysypmy. Właśnie statystykę jeszcze. Tu mamy trzydzieści pięć ton, sześć, no prawie trzydzieści siedem ton. No to już jest ładnie. No tak około pięćdziesiąt ton powinniśmy mieć. Ustawiam ponad może pięćdziesiąt ton tego wszystkiego. No to już nawet jakbyśmy rzepak dali po tysiąc euro, to pięćdziesiąt tysięcy spokojnie powinniśmy zarobić. I co? Nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. Dobrze, pójdziemy sobie jajeczkę, zbierzemy po drodze i przejedziemy. To już pe-, pewnie pełno będzie jajeczek. Jajeczek będzie pełno. A niech się wniosą kuraki. Niech się niosą. Powiem wam, że ostatnio miałem dwieście jaj, to się zdziwiłem za ile dostałem pieniążków. Bo dostałem dosyć sporo. Dostałem dosyć sporo pieniędzy i tego dlaczego aż postanowiłem to, to, to zbierać. <laughs> Zbierać w ogóle, no nie dawać im, e, takiego, takich momentów, żeby oni, znaczy te kurki przestały się nieść.
E, za wełnę jest standardowo pięć tysięcy. Za paletę tutaj nie ma, nie ma różnicy cen. Więc co urosło? Kolejny kawałek urósł nam. A jeden jest w ciemnym, zielonym. Ale pozwólcie, że sobie zapiszę grę. Eee, pozwólcie, że zapiszę grę. Jajka tak mniej więcej zebrane. Okej, dobrze. I siadamy w naszą maszynę. O, teraz jest ostatni, ostatni etap, tak jakby rośnięcia. Nie, dobra, to, to. Tempomacik nam rośnie. Tam już środ-, mamy środkowy ten etap i, i środkowy i ten wczesny. Więc myślę, że za chwilkę to urośnie wszystko. Yy, a niech, a niech rośnie. Dojedziemy na pole. No i co? W następnym odcinku też będziemy sobie kombinować. Kombinować rzepaczek. Zaraz dojedziemy. Dojedziemy tam sobie na, na nasze pole. No i póki jeszcze czas jest przyspieszony, to są nadzieje na zapotrzebowanie jakieś. To by było. Jeszcze przez chwilę. O, tu też się pojawił ostatni, ostatni etap rośnięcia. No ale zanim my zbierzemy ten kawałeczek, to już... O, urosło. Dobra, to zmniejszamy czas. Je, nie, jeszcze nie, nie całość. Ale zmniejszymy sobie czas, bo nam to uschnie wszystko. A ja się z wami żegnam. Dziękuję za odcinek. E, zapraszam do subskrypcji kanału, zostawienia łapki w górę i zapraszam na jutrzejszy odcinek z Farminga dwadzieścia dwa. Na razie i cześć.